Mm. Ale jest cudownie dzisiaj. Świeci słoneczko, jest tak cieplutko, że aż nałożyłem koszulkę w palmy. <laughs> I o, wszystko się budzi. Jest tyle słońca, ile powinno być każdego dnia. I słuchajcie, dzisiaj przyszedłem wam tutaj powiedzieć o tym, jak przyciągnąć miłość do naszego życia. Miłość czy związek. <laughs> Zapraszam. Hmm. Te związki, co? Miłość. <laughs> Każdy chyba chce tworzyć związek z drugą osobą. Zostaliśmy w ogóle stworzeni tak, że mamy męską energię i żeńską energię i one się do siebie przyciągają. Chociaż oczywiście mm, możemy też zaobserwować w dzisiejszym czasie też takie pomieszanie tych energii i to, że musimy być razem, to też nie jest, że tak powiem, pewnik, że musimy być razem, żeby być szczęśliwi, bo możemy być sami i też będziemy pełnią. Oczywiście to jest trochę inna droga, i... ale to nie o tym dzisiaj. Dzisiaj będziemy mówić o tym, jak właśnie przyciągnąć do siebie partnera, partnerkę, miłość po prostu i stworzyć wspaniały związek. I ja w sumie do dwudziestego trzeciego roku życia byłem singlem i były takie momenty, że myślałem sobie, że już nigdy nie będę w związku, bo po prostu sobie myślałem, e, kurde, może to nie jest dla mnie, może ja się nie nadaję po prostu. A miałem właśnie, było dużo interakcji z dziewczynami w ogóle, jakieś krótkie znajomości, ale nigdy nie było w tym takiego, takiej stałości. Nie mogłem z tą drugą osobą dłużej po prostu wytrzymać. No i tak z perspektywy czasu patrzę i już rozumiem, dlaczego tak było i rozumiem, co pomogło mi, żeby tak powiem, przyciągnąć związek i stworzyć fajną relację. I tutaj pozdrawiam moją partnerkę, na pewno to oglądasz. <laughs> I zacznijmy od tego, że po pierwsze to trzeba pokochać siebie. Jeżeli nie pokochasz siebie, to nikt cię nie pokocha.
Jeżeli nie pokochasz siebie, to nie potrafisz też pokochać drugiej osoby. Jeżeli czujesz się nieszczęśliwy, nieszczęśliwa, ponieważ nie masz w swoim życiu drugiej osoby, to wtedy to też stwarzasz swoim nastawieniem. I właśnie dużo znajomych mi opowiadało, że <clears throat> no u mnie w życiu spoko, ale byłoby super, gdybym tylko miał partnerkę. To by wszystko się zmieniło, w ogóle brakuje mi partnerki. I wiecie, i to jest takie błędne bardzo, bo jeżeli nie macie partnerki, jeżeli bardzo chcecie mieć partnerkę i jesteście przez to nieszczęśliwi, to wiedzcie, że takiej nie znajdziecie. Że w pierwszej kolejności właśnie trzeba zadbać o tą miłość własną, czyli po prostu poznanie siebie, poznanie tego, co nas pasjonuje, zadbanie o swoje zdrowie i wtedy będziemy szczęśliwi samemu. Będziemy spełnieni samemu. Będziemy się spełniać, będziemy się rozwijać, będziemy po prostu szczęśliwi. I wtedy w ogóle jak... O, zobaczcie. I wtedy to nagle zobaczymy, że przyciągamy do siebie innych ludzi i nagle będziemy tworzyć związki. Ale w pierwszej kolejności musimy zadbać o miłość własną do siebie. I tak było trochę u mnie, bo ja miałem coś takiego, że moim życiem, wiadomo, kierowali trochę rodzice, potem nauczyciele i takie tam, i też myśli z zewnątrz, z internetu, z telewizora, z gier, to wszystko do mnie przychodziło. I jak nie umiałem sobie z tym radzić, to nie miałem swoich myśli. Sam nie kierowałem swoim życiem, tylko kierowało mną zewnętrzne środowisko. Przez to nie miałem wolności. Robiłem dużo rzeczy, których nie chciałem robić. I jak potem przychodził jakiś związek, to było kolejne ograniczenie, jeśli chodzi o czas, którego już miałem mało i potrzebowałem wtedy po prostu zmienić swoje życie, pobyć samemu, nauczyć się czegoś o sobie, poznać, czego tak naprawdę chcę. I dopiero wtedy, jak to poznałem, byłem gotowy tworzyć jakąś fajną relację. No, po drugie, wizualizacja. Byłem swego czasu na Islandii i tam w hostelu poznałem e, takiego Logana. Gościu młodszy ode mnie, Amerykaniec, podróżował właśnie po Islandii. No i szybko znaleźliśmy wspólny temat. Rozmawialiśmy o właśnie duchowości, o rozwoju osobistym i potem przeszliśmy na prawo przyciągania i na temat dziewczyn właśnie.
I on do mnie mówi, ty, no słuchaj, to jest bardzo proste. Sprawa wygląda tak. Wizualizuję sobie jakąś piękną dziewczynę, bardzo dokładnie. Wcześniej oczywiście medytuję, żeby uspokoić myśli, żeby być bardziej sfokusowanym. No i sobie wizualizuję tą dziewczynę, wyobrażę sobie ją, jak są razem i w ogóle. No i potem bardzo, e, potem następnie na jego ścieżce życiowej spotyka bardzo dużo pięknych kobiet. I ja wtedy tak sobie myślałem, alright, spróbuję. Tak samo w sumie przyciągnąłem wtedy pracę, tak samo wtedy przyciągnąłem wspaniałe miejsce do życia w górach, w których właśnie następnie siedziałem i medytowałem sobie często bardzo. I też bardzo często sobie wizualizowałem właśnie kobietę. Bo tam miałem dużo czasu dla siebie i bardzo dużo czasu spędzałem w tych górach. I wyobraźcie, co się stało. Ja siedząc na drugim końcu świata, gdzieś na Islandii, bez mojej inicjatywy napisała do mnie koleżanka z Polski, czy może mnie odwiedzić na Islandii. I kurczę, to jak to zadziałało razem z tą wizualizacją i wow. <laughs> Jakby przyciągnąłem dziewczynę z Polski, znaczy oboje się przyciągnęliśmy, bo to oczywiście działa w dwie strony. Medytując, kurde, w górach na drugim końcu świata. <laughs> A na przykład znajoma, e, która prowadzi medytacje prowadzone, które funkcjonują na takie, no, na programowaniu swojej podświadomości po prostu, żeby właśnie przyciągać w życiu to, co chcemy i w ogóle, to ona na przykład opowiadała mi, że e, żeby przyciągnąć swojego partnera, to robiła coś takiego, że wyobrażała sobie, że piją razem rano kawę. Zaczynają dzień od kawy. Tylko że ona nie parzyła jednej kawy, tylko parzyła dwie kawy, nawet jak była sama. No i oczywiście z czasem przyciągnęła do siebie partnera i teraz piją kawę już razem. <laughs> Więc siła wizualizacji jest bardzo mocna, żeby sobie właśnie wyciszyć się, zwizualizować, dać temu emocje, to wtedy to ma większą siłę sprawczą, no i wierzyć, że to się stanie. I to działa. <laughs> Kolejną trzecią rzeczą, która pomoże Wam przyciągnąć do swojego życia związek, miłość, to jest bycie dawcą. Nauczcie się dawać. Dawać miłość, dawać zrozumienie, dawać swoją energię, dzielić się po prostu z ludźmi. I wtedy to, co dajecie, to do Was wraca. I ja dając Wam miłość, dając Wam wiedzę, ja dostaję więcej wiedzy i więcej miłości.
I tak samo jest potem w związkach. Jeżeli nauczycie się dawać ludziom wartość, dawać im informacje na przykład, które zmienią ich życie, które je będą na przykład, na przykład mm, uszczęśliwiać, czy będziecie po prostu dobrą energią, albo będziecie dawać rady, będziecie pomagać innym ludziom, to to również będzie do was wracać. I jeżeli właśnie będziecie dawać miłość, to ta miłość będzie do was wracać. Jeżeli będziecie dawać ludziom mm, zaproszenia <laughs> na kawę czy coś, to też te zaproszenia do was będą wracać. Whatever. <laughs> Cokolwiek będziecie dawać, to będzie do was wracać. A jeżeli będziecie dawać ignorancję, to inni ludzie też was będą ignorować. No bo w ogóle związek z drugą osobą polega właśnie na dawaniu. Ja coś daję i ta druga osoba też coś daje. Ale też dając coś właśnie mamy więcej, więcej otrzymujemy. A jeżeli jesteśmy odbiorcami, to jesteśmy biedni. Bo jeżeli jest, jesteś bogaczem, to znaczy, że masz coś do dania. Że dajesz, dajesz, czujesz się wtedy bogaty. A jeżeli tylko konsumujesz, konsumujesz, to będziesz czuł się biedny. A w dzisiejszym społeczeństwie wielu z nas tylko konsumuje. Konsumuje informacje z internetu, z telewizora, od innych ludzi, a mało tworzy, czyli właśnie daje siebie. I właśnie warto nauczyć się tej twórczości, czyli otwierania się też, bo w związku z drugą osobą o to chodzi, żeby właśnie dawać, żeby tworzyć. I jeżeli nie będziesz tworzył w swoim życiu, to nie będziesz też potem umiał tworzyć w związku, w relacji. To jest połączone wszystko. Czwarty sposób to bądź otwarty, bądź otwarta. Nauczcie się otwierać się, bo jeżeli macie jakieś skryte blokady, jakieś sekrety, bardziej chodzi o blokady, myślę, takie podświadome, energetyczne, które są w ciele już zakorzenione, że po prostu nie jesteśmy wolni, tylko jesteśmy zamknięci, <laughs> nie wyrażamy się, to wtedy spotykając się z drugą osobą, będziemy się mocno bali, bo właśnie tak jak wcześniej powiedziałem, interakcja z drugą osobą, szczególnie właśnie miłosna, mocno, znaczy wymaga od nas otwarcia się, życia w prawdzie, w pełnym przepływie, w otwartości, żadnych sekretów, tylko otwartość i przepływ.
I właśnie jeżeli nie będziecie się otwierać, to jak nawet spotkacie jakąś osobę, to nic z tego nie wyjdzie, bo będziecie się bali się mocniej otworzyć i będzie taki podświadomy lęk. No i oczywiście tutaj polecam sport, żeby właśnie pracować ze swoim ciałem poprzez ruch, otwierać, na przykład otwierając klatkę piersiową, czy rozciągając się, czy biegając, to wszystko pomaga nam się otworzyć, ale też e, otwierając się po prostu, żyjąc w prawdzie i w zgodzie ze sobą, być szczerym ze sobą. Jeżeli się czegoś boimy, to poznajmy to, zróbmy to, otwórzmy się i bądźmy otwarci na świat, bądźmy otwarci na, in-, na innych ludzi. Bądź, jeżeli żyjemy w prawdzie ze sobą, to nie mamy nic do ukrycia przed nikim. Możemy mówić, co chcemy, możemy być sobą. Właśnie o to chodzi, żeby być sobą. I tutaj przechodzę właśnie do piątego punktu, że nie staraj, nie staraj się być perfekcyjny, perfekcyjna. Bo to jest wtedy, zamienia się w paraliż. Nikt nie jest perfekcyjny, ale każdy jest nieidealną perfekcją, która ciągle się rozwija. I chodzi o to, żeby być sobą, właśnie być otwartym, tak jak przed chwilą powiedziałem, i być sobą. Nie udawać kogoś, kim się nie jest, żeby komuś zaimponować. Bądź taki, jaki jesteś, taka, jaka jesteś. I albo ktoś cię zaakceptuje, albo nie. Jeżeli nie, to dobrze, bo nie będziecie tracić na siebie czasu. A jeżeli cię zaakceptuje, no to super, bo zaakceptuje cię takiego, jakim jesteś naprawdę. I często ludzie mają jakieś kompleksy a propos wyglądu, a propos yy, jakichś tam jeszcze innych fizycznych dolegliwości. Albo po prostu myślą, że coś im nie wyjdzie, bo coś powiedzą, na przykład myślą, że są głupi, czy takie tam. I to samo myślenie takie odpycha innych ludzi. A najbardziej przyciąga ludzi innych to, jeżeli jesteśmy wolni, jesteśmy miłością, która akceptuje siebie w stu procentach, nieważne jak wyglądasz, kim jesteś. Jeżeli będziesz się akceptował w stu procentach i będziesz po prostu kochał siebie, tak jak pierwszy punkt, który powiedziałem, to inni będą kochać ciebie. Bo piękno jest we wszystkim, a grunt to je dostrzec. I grunt to nim być, i grunt to się nim dzielić. <laughs> Więc kochajcie siebie i dbajcie o swoje szczęście i poznajcie to, kim jesteście, a wtedy zobaczycie, że wszystko, czego chcecie, do was przyjdzie. I właśnie nie spinać się, że muszę znaleźć dziewczynę, chłopaka, że muszę dobrze wypaść, że muszę ładnie wyglądać, że muszę być, nie wiem, wysportowany, wysportowana. Odpuśćcie.
Wychillujcie i zadbajcie o to, żeby być szczęśliwym teraz. Nie musicie mieć partnera, partnerki, żeby być szczęśliwym. Możecie być szczęśliwi teraz, w tym momencie. Wystarczy się na nim skupić, wystarczy się skupić na sobie, a następnie w waszym życiu będzie się wszystko układać i będziecie przyciągać to, czego chcecie doświadczyć. Więc przesyłam wam teraz z tego pięknego miejsca, w tą wiosnę, która w końcu nastała, dużo pozytywnej energii. Przyciągajcie do siebie wspaniałych ludzi, będąc właśnie wspaniałymi ludźmi. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Subskrybujcie mój kanał, dawajcie lajki w górę po więcej tego typu pozytywnych informacji i do zobaczenia.